No dobra, mam tu przed sobą swoją nową klawiaturę gamakay K87 i w tym materiale będę ją omawiał i testował w Minecrafcie. A ja tylko zachęcę Cię do zostawienia łapki w górę, bo napracowałem się przy tym materiale. Zaczynamy. Większość moich widzów pewnie pamięta, że grałem na innej klawiaturze, mianowicie Razer Ornata Chroma. Ta klawiatura była moim zdaniem naprawdę spoko, ale po 4 latach jej użytkowania stwierdziłem, że czas na zmiany. Dlatego też zamówiłem sobie tą oto klawiaturę gamakay K87. Mój model posiada Yellow Switche od Gateron, co sprawia, że jest bardzo komfortowa i cicha jak na klawiaturę mechaniczną. Używam już jej prawie od miesiąca i jest jakieś <laughs> 10 razy lepsza niż moja stara klawiatura od Razera, więc raczej dokonałem dobrego zakupu. Ten model K87 jest biały, co sprawia, że bardzo szybko widać na niej brud i co znaczy, że trzeba ją często czyścić. To jest chyba jedyny minus tej właśnie klawiatury. To rzućmy może okiem na podświetlenie właśnie tej oto klawiatury. Jest ono moim zdaniem bardzo ładne. Oczywiście kamera nie daje tego efektu, co byście zobaczyli na żywo, jak ta klawiatura wygląda na żywo, to podświetlenie właśnie tej klawiatury, ale uwierzcie mi, że wygląda to wszystko bardzo, bardzo ładnie. Podświetlenie właśnie tej oto klawiatury steruje się na dwa sposoby. Można to zrobić poprzez software, który po prostu można sobie pobrać na komputer. Drugim sposobem jest to przytrzymanie klawisza FN. Drugim sposobem jest to przytrzymanie klawisza FN i następnie kliknięcie przycisku End, Delete lub Ins. Jak widzieliście, tryby się lekko zmieniły. Ja akurat mam standardowo ustawione w software'ze kolor właśnie czerwony, ponieważ po prostu najbardziej odpowiada mi ten kolor, a ten kolor, w sumie różne kolory tęczy, też mi w sumie odpowiada, też jest bardzo fajny. A teraz będziecie mogli słyszeć, jak brzmi moja nowa klawiatura.
Dobra, znajdujemy się na arenie Bedwars. Teraz już po prostu bez ASMR, bez omawiania tej klawiatury, gramy po prostu w Bedwars, to co lubicie na moim kanale oglądać. Miejmy nadzieję, że nikt do mnie nie będzie szedł i wygląda na to, że nikt do mnie nie idzie, ale ja idę za to do tego chłopa, Yellowa, go zabiję, na szczęście. Chłop dał mi 6 złota, odłożymy sobie może to, okej. Odłożyłem sobie po prostu te 6 złota, żeby po prostu ich nie stracić, bo to było bez sensu po prostu, co nie? Jak mogę schować, to schowam, no po co mam tracić? I jak się gra na tej klawiaturze w Minecrafta?
Fajnie, bo na przykład przez to mogłem zabić tego typa, co nie? <laughs> Nie wiem, co on w ogóle próbował. Ale ta klawiatura jest bardzo fajna. Teraz macie ogółem podświetlenie takie tęczowe, ponieważ stwierdziłem, że na odcinku to będzie lepiej wyglądać, takie tęczowe. Bo ja ogółem preferuję mieć to całe na czerwone, no ponieważ po prostu lubię ten kolor, co nie? Ale ten tęczowy też nie jest w sumie zły. I włączyłem, oj, niestety spadłem. I włączyłem również boczne oświetlenie, bo inaczej by to strasznie raziło to światło no, w kamerę i to by było po prostu takie słabe. Mała by była widoczność, co nie? Dlatego po prostu wyłączyłem te boczne światło, no żeby się po prostu więcej widzieli na handcamie. I ogółem jeśli ktoś zastanawia się, czy kupić tą klawiaturę, to ja bym mógł mu po prostu no, polecić tę klawiaturę, co nie? Ona naprawdę jest bardzo fajna, mechaniczna, nie jest zbytnio droga, 300 zł, więc to jest okej cena, jak za taką klawiaturę. Wait, czy tutaj jest Grey? Tak. On ma tylko 10 HP, więc okej. Nikt do mnie nie leci, okej. No i ogółem, no dawno nie było odcinków na kanale, co nie? Więc no fajnie, chyba, dla was, czy coś, nie wiem. Ostatnio straciłem jakąś motywację do nagrywania, więc dlatego zbytnio nie było filmów i też po prostu przez inne sprawy życiowe. Okej, i spadłem, bo ta drabinka mi przeszkodziła. Niestety. Ale dla tych, którzy jeszcze oglądają ten film, napiszcie w komentarzu. Możecie napisać w komentarzu drabinka, a ja wam dam serduszko. Chcę po prostu zobaczyć, ile osób ogląda jeszcze tak długo filmy, czy uda mi się go zabić, tego typa. Niestety nie, bo miał szarpa, prota i wszystko, co jeszcze mu pomagało, niestety. No ale i tak możecie napisać drabinka w komentarzu i ja wam spróbuję dać serduszko. Nie mam pojęcia, co ten typ robi. Miejmy nadzieję, że ten czerwony coś tam pójdzie do tego Greya. Come on. Dziś może? Okej, drabinka OP, jak widzicie. Przez to damage'a! Znaczy knockbacka, że mnie dostawał, więc drabinka OP. Okej, on już idzie w moją stronę. Zobaczymy, czy tego się spodziewał? Raczej nie. <laughs> Ludzie się tego przeważnie nie spodziewają. What the, co on robi w ogóle? Nie wiem. Dostał manto i to takie duże. Okej, zdołam... Zniszczę to. Teraz czy zdołam go zabić. Oj tak, dobra, klawiatura mi oczywiście tutaj pomogła. <laughs> Okej. Wszystko mamy. Ja tylko jestem <laughs> ciekawy, czy ten oto Red, czy on nie ma opsa? Nie, chyba nie ma, bo nie był na midzie. No chyba, że ma Emerald Forge, co nie? Ale wątpię raczej, jak się przestraszyłem. Ja pierdzielę. Dawno nie grałem w Bedwarsy, to dlatego tak się przestraszyłem <laughs> takiego Fireballa. Okej. Mam drabinkę jeszcze. O Jezu! O Jezu, jakżebym to przetrwał, okej. Okej. Okej, on miał samą wełnę. Dziwne. Nie mam żadnych bloków. Okej, GG. O, Technoblade został zabity. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że ci się on spodobał. Trochę dużo włożyłem w niego pracy, więc daj w górę, suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i siemka.